Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony SimaX, witam was w drugim sezonie serii Rolnicy Podlasia. Jaka to może mapa? Widzicie, za mną stoi jakaś dziewczyna. Halo, dzień dobry. Ty, gdzie ty kurde jesteś? Ze mną Bartek jest.
Siema.
No i o tam idzie nasz alkoholik Roman. Dzień dobry, Romanie.
Już pijemy.
Dzień dobry, dzień dobry.
No właśnie. Na samym
Dzień dobry.
początku od razu mówię, sprzedaliśmy pick-upa.
Ty, a czekaj, co ty powiedziałeś na początku, że coś tam, a, ja sobie wypraszam, nie wolno tak mówić, nieładnie, brzydko.
Dobrze, dobrze. Na samym początku powiem, że sprzedaliśmy dwie, trzy wiaty i pick-upa i mamy 65 tysięcy. Maszynki ku memu zdziwieniu udało się znaleźć to samo, to co było w 17, czyli case 1455 z, powiem ci tak, Bartek i Roman możecie do pracy przyjść. Z
Biorę komp.
Metalfochem. Case bierz sobie.
A ja biorę urlop na żądanie.
Dobra, widzicie Case International, no to już wiecie sami, że jest. No to jakby nie mogło zabraknąć, no to jest też oczywiście, tutaj było testowane, to nie pytajcie, New Holland 8340 z agregacikiem Kuna. O, Roman też do niego idzie, może dźwięki tam głośniej. Może, no czekajcie, tam tak o. Dobra.
Ty na słomę robimy?
Nie, na sieczkę. Dobra, lecimy sobie i tutaj jeszcze mamy, szybki jesteś. Mamy też Deutsche Agrostara 661 z obciążnikiem takim innym i z siewniczkiem jest Roman. Możesz, czyń honory, możesz siać.
A właśnie, a co mamy siać?
No tutaj tak wszystko wymaga orki, więc w tym sezonie się nie wyrobimy i wapna, czyli będzie plon słaby.
Wybierz.
Daj pszenicę może. Niech ten, a ja w takim razie jak on kosi. Jak on kosi.
Ty coś się zbugowałem.
Czemu? A wiesz czemu? Musisz gdzieś tutaj trochę dalej odjechać i włączyć i wyłączyć header, bo musiało, wiesz, gdzieś jakoś ten, bo musiało coś ci łyknąć innego zboża.
Chwasty ci wciągło tam w header.
A ja też wsiadam i jadę do niego, tam gdzie kosi, to ja pomyślałem sobie, że będę od razu za nim leciał. Dzisiaj taki odcinek pierwszy, więc taki będzie krótki. Mamy 5 tysięcy, więc jest fajnie. Moglibyśmy teraz to wszystko orać, powiecie, ale to już nie w tym sezonie, w kolejnym dostanie wapno, to wszystko, może jakąś wiatkę postawimy fajną na kombajn. Aha, to teraz tam jedziesz, tak? Dobra. Dzisiaj generalnie nie mamy GPS-a, więc tak troszkę dziwnie się będzie mi grało, bo w sumie teraz nasze gry, które teraz są, to są jedynie na GPS-ie, tak? Cały czas GPS ogień. Dobra, weź się jakbyś mógł do mnie teraz cofnij, weź to teraz popraw. A, czy tampy, dobra, to jedziesz tam, dobra.
Nie, objadę tak i no poprawię tam, wiesz, jak objadę raz.
Jo, dobra.
Aha, bo ty to jednocześnie tak chcesz.
Jo, dobra, dobra, spokojnie.
Więc no, sypie to w ogóle coś?
No, przejechałem tyle i mam 800 kilo.
No to prawie, no...
800 litrów, no, ponad.
Nie wiem, czy dobrze, czy źle, ale jest dobrze. <laughs> Więc tak, to pole będziemy powiększać.
Zawsze może być gorzej.
To jest...
Mogła być jakaś epidemia czy coś.
No i o, w kolejnych żniwach.
Na przykład.
No tak, w kolejnych żniwach.
Tak z rękawa, no.
No i o.
<laughs> Tak, to w ogóle nie w temacie, nie? Nie, nic związane.
W kolejnych sezonach będę chciał, w sumie po kolejnych żniwach będę chciał co zrobić tutaj. Będę chciał to pole na pewno powiększyć, bo widzicie, tutaj się da fajnie powiększyć. Tak pole, powiedzmy tutaj, o, ta droga, wiecie, ta droga się przyda, ale to na przykład będzie można zorać i tutaj powiększyć pole, więc na pewno powiększymy. Tutaj o też puścimy pole na pewno jakoś, wiecie, póki jest jeszcze jest to, jeżeli jesteśmy jeszcze w stanie takimi mamy małe maszynki, to idzie to fajnie jeszcze zrobić, bo jakbyśmy mieli tam większymi te cypelki robić, no to na pewno bym podziękował, dobra.
Ej, może od razu zacznij tamto jechać z kultywatorem, to żeby od razu zasiać.
No i tak trzeba tam właśnie
A.
A tutaj, żebyś ten, że nie będziesz jeździł, to nie wiem.
przerobić to.
Dobra. Wygonię mnie.
Mogę nie wyrobić z koszeniem, wiesz, to tak to, żeby nie tracić.
Jo.
Ty, a gdzie ty, Bartek, prezesa do roboty gonisz? Oczadziałeś?
W sumie moja taka pierwsza gra bez GPS-a dzisiaj, panowie, jest. Bo zawsze GPS się grało.
Ja.
Dobrze, no to wiecie, to trzeba porać bez GPS. Na pewno się przecinać nie będę, bo się nie przetnę już dzisiaj w realu się najeździłem, więc dzisiaj <laughs> mi się nie chce przecinać równo. Więc będziemy jeździć raz przy razie. O, już mijak. A czemu tu taki mijak dziwny? Albo może to nie będzie mijak? Nie wiem, to później się ogarnie. Kurde, już 5 minut tak mamy, ale dzisiaj taki będzie, naprawdę jak mówiłem, szybki, króciutki odcineczek. Tak. Możecie pisać jakieś własne pomysły na tą serię, co możemy kupywać jako kolejny, no bo teraz to... A, takie jeszcze zaraz... Nie, no w sumie nie, GPS-a nie włączę, nie pokażę wam, to już muszę wam pokazać. Kupiliśmy landy, jak widzicie na mapie, ponieważ jak się kupywało pole, to tylko jest pole równo z landem, czyli nie ma jakby dookoła tego landu, tylko jest pole, więc nie wiem, czy to jest dobrze, czy jest źle. Pola kosztują ile kosztują, może by kosztowały drożej z landami, kupiliśmy to, no bo to jednak płacić, nie wiem, jakbyśmy kupili pole numer 18, 19, przepraszam, je najszybciej kupimy. Jakbyśmy kupili pole 19, zapłacimy 17 tysięcy, a jeszcze za land zapłacimy 400 tysięcy, więc moim zdaniem to jest nierealne, więc od razu kupiliśmy je, więc no chore, tak? Moim zdaniem to jest chore, że tyle trzeba płacić. No wiecie, fajnie, że ta mapa w ogóle wyszła, no bo w ogóle miała być mapa z 15, to jak ona się nazywała? Bjorholm.
O, Bjorholm, no.
Nazywała się Bjorholm, więc wpierw miało być to, ale okazało się, że no wyszła ta mapa, no to przegłosowane. Przegłosowane zostało to, tak? No i no fajnie się będzie grało, taki powrót do przyszłości, niby 17 w 19. 17 w farmingu 19.
Ale jakie było głosowanie? Listowne czy takie?
Na e-mail mi pisali.
A, to prawie jak listowne. No, bo to teraz taka moda jest, wiesz, na takie głosowania.
No. No ja wiem.
<laughs>
Więc no, możesz jakieś fajne mod oczywiście z ModHuba podsyłać. Na pewno zobaczę, no na pewno z LS Worldów czy z innych z rzeczy oprócz budynków nie będziemy brać, tak jak już się przestrzegam tego, żeby jakaś seria była ta płynna, to wszystko fajnie, więc zobaczymy. Piszcie, w jakie zwierzęta mamy iść, na pewno nie pójdziemy w świnie. To już my z Romanem przeżyliśmy taki okres, że w świnie już nie pójdziemy. Znaczy, no nie, no nie pójdziemy raczej, to już nawet nie ma...
To był szok.
Uuu, mijaczek. To jest taki bardziej niż pewne, że my już to nie pójdziemy. Bo to co, ile my się narobi...
Znaczy, no na pewno nie w taką ilość, jaką mieliśmy, bo tam za dwie świnki to można mieć, tako co by tyle o ile.
To dla siebie.
Tak sportowo.
Dla siebie, no tak, ale...
Tak, dla sportu.
Tak, to na pewno nie, no bo to, wiecie, po części to było fajnie, że tam powiedzmy te dziennie, jak wtedy tam się nam rozwinęło, to gdzieś koło dziennie wywoziliśmy, tak, jeden, dwa transporty. To było fajne, tak, tam te 20 tysięcy, 30 się dostawało, no ale jeżeli wkładu własnego co 2 dni było 30-40 tysięcy, to prawie wychodziliśmy na zero z karmą, tak, więc to dla
No.
mnie jest głupie, więc na pewno nie będę chciał już jeść świnie, bo to takie, to nie.
Tak samo jak wpadłeś na genialny pomysł, co by wszystkie zbiory dać świnkom, nie sprzedawać.
A to nie byłem ja.
No to wtedy, no, ale jakby nie było, takie coś było i żeśmy byli ładnie w plecy przez to. No ale cóż.
No tak. Powiem tak, pozdrawiam cię Murzyn. Tak, Murzyn bodajże to był. Mówił, więc pozdrawiam. No, byliśmy stratni około <laughs> 800 tysięcy. Oczywiście Facebooka nie wyłączyłem, poczekajcie. Kto to pisze? A, to ona może pisać. Dobra. No, więc w plecy byliśmy ostro, no ale tak tam Roman, no co tutaj jeszcze sezon i to byłby koniec, tak już tak my tam przypaliśmy takie ładne pieniążki. W ogóle Bartek, ty masz DLC Platinum?
Nie.
Hej.
Zrezygnowałem, bo troszkę obecnie muszę oszczędzić kasy.
Jo.
Okej.
Jo, bo tutaj fajnie na przykład by się sprawdził na przykład Tucano, ale to za jakiś czas, to jak jeżeli nie.
A,
Chyba z modów można by go ściągnąć, mi się wydaje.
można.
Zobaczymy, pomyślimy, jak nie mod, jeżeli nie ten, to przecież możemy tego Fergusona Activa kupić, przecież tak, przecież to tutaj dużo tych czujników jest.
Właśnie.
Więc na pewno nie pójdziemy w te maszynki, które mieliśmy, więc jeżeli mieliśmy Valtrę, to będziemy mieli Valtrę, ale większą na przykład, albo JCB będziemy mieli większego, lub w ogóle.
No. Ale ten Ferguson Activa to naprawdę musi być bardzo zacny ciągnik.
A to kombajn.
No wiem. Właśnie.
No więc...
<laughs>
Nie no, spoko, Robert.
No bo mówisz, Kuba, że <laughs> fajny ciągnik, nie?
Bye.
Ferguson Activa. A sobie myślę, dobra, okej.
Co ty gadasz? Powiedziałem tak?
No tak powiedziałeś.
I kto tu jest, no i kto tu jest pijany?
A, no to dobra,
<laughs>
A.
to...
<laughs> I tu cię mam. Jak żeś 0,7 obalił na początek przed nagraniem, bo się stresowałeś.
Siedzisz. No tam już, no już nie musisz tego wygadywać.
<laughs> No cóż. A tak wiesz, delikatnie musiała być zemsta słodka.
Jo, i na pewno co będę chciał kupić, panowie, na tej serii od razu już wam mówię, to John Deere tego malutkiego, to 6M bodajże będę chciał go zakupić, spróbować.
No ale...
Nigdy nie mieliśmy, w sumie ją chyba omijaliśmy szerokim łukiem, bo nie, na Sandomierskich mieliśmy z modów, a tak spróbujemy ją na tej serii. Zobaczymy sobie, jak to będzie też z koniami stało, bo może tymi ciągnikami na razie się wyrabiać będziemy, no ale na pewno któryś ciągnik pożegnamy. No, jedyny też taki minus, znaczy minus lub plus, w sumie nie wiem, czy to zaliczać do minusa, czy zaliczać do plusa. Nie mamy już postawionych pastwi, czyli musimy sami stawiać, więc nie wiem, kiedy się to, jak to było, panowie, że już chyba zwierzęta mieliśmy jakby, tylko było trzeba podejść i kupić, co nie? Bo jeszcze nawet nie pamiętam, jak to było.
Tak, pastwisko było dla krów, znaczy były owce, były krowy i były świnie.
Było, to ja wiem, dla krowy i świni. Czyli to po prostu podchodziło się i kupuj, co nie?
Tak.
No jakoś tak, no i ja tam chyba za transport doliczali jeszcze.
No jo, albo mogło samemu się przewozić, bodaj, nie.
Bo no tak, tylko że musisz być blisko skupu, jakoś tak to działa.
A mogę.
Nie wiem, ja zawsze raz dostałem.
Już nie pamiętam. No, więc
Nie, jestem zbyt leniwy, żeby podjeżdżać.
na pewno pójdziemy, zobaczymy.
Nie, w sensie na solo save to wiesz, jak...
No. Więc zobaczymy, w co pójdziemy. No w krówki to na pewno. A teraz byśmy mogli w sumie pójść w owieczki najpierw. No bo tam, jeżeli chodzi o owce, to mieliśmy na od zera, znaczy na od zera, co tak mówimy, ale to tak się tak zagramy od zera.
No bo owce, fajna sprawa.
Tak fajnie. Tam na sezonie pierwszym to my w sumie, jeżeli chodzi o owce, to prawie nic nie mieliśmy do czynienia, bo kupiliśmy, zbudowaliśmy gospę i na sam koniec, więc się nie wyrobiliśmy troszkę, lecz znaczy to, no.
Na sam koniec. A słuchaj, a są jakieś pastwiska dla owiec w ogóle budynki, że one generują gnój i gnojowice? Czy
Nie, ale jest chyba mod na to.
Nie.
Na pewno jest na to mod, bo wiem, że był. Coś takiego widziałem, ale...
No fajnie by było.
No bo jednak nie oszukujmy się, od każdego zwierzęcia powinien być, jednak powinien być obornik, no bo jednak
No tak, bo to zawsze jest ten coś do rozrzutu.
No jasne, no bo co to owce nie
srają.
Tak, no ale co zrobisz?
sikają, nie pierdzą, nie sikają? No dziwne, nie?
No tak, no powinno być w każdej. Tam mniej czy więcej, mniej.
Tak jak kobiety. <laughs>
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 No, to prawda.
Banet. <laughs> No
Więc
Święte słowa.
ale tak serio gadając, chyba jest naprawdę na to mod, musimy popatrzeć później na ten mod.
no to poszukamy już na pewno, no, poszukamy na pewno, bo to...
Znaczy nie wiem, czy to będzie na oficjalnym, na ModHubie, czy ja to widziałem na LS Portal, ale nie pamiętam.
Ty, dałbyś mi jeszcze tak parę minutek pokosić?
Może chcesz posiać?
To czekaj, skończę i tą rajkę i ci...
Jo.
Ty tam zrobisz? No dobra, też pojadę tam kultywować.
Gdzie ty pojedziesz? Czekaj, kombajnem mi chodzi.
Nie kombajny, co to znaczy pójdę, no.
No ale czekaj, gdzie, a ty, ile masz procent?
74. Mało sypie według mnie, bo jest tona 4700.
No ale to wymaga orki wszystko, więc takie wiecie. Ty, wiesz co Roman?
Dobra, to jak chcesz kosić, to masz, a ja
Wiesz co Roman? Mogliśmy użyć naszego programu. Wiesz, o którym mówiłem dzisiaj. Przetestować go na tym save'ie.
Aha. No, to tam innym razem. A Kuba, a kiedy zmieniamy siewnik?
No jak najszybciej <laughs> chyba.
jak najszybciej.
Zobaczymy, no.
No, dobry pomysł, jestem za.
Myślę, że
Bo nasze ciągniki mają po ile? 145 koni najwięcej, więc jakiegoś dobrego. W sumie poszukamy jeszcze na tym. Na, jak to się mówi, na oficjalnej stronie. Ale jest fajny. Tutaj widzę, że... Aha, z mod jest oryginalny chyba. No i nie wiem, poszukamy. No jakieś 3-metrowe na przykład. Czy, wiem, Waderta przecież ten...
Nie, gdzie 3-metrowy? To
no,
Czwórkę.
mamy teraz 3-metrowy.
większy trochę na tyle pól, to trzeba się w miarę obrobić.
W życiu.
Czwórkę można kupić.
4-5 metrów jeszcze by było. 6 metrów myślę, że już takim...
No, o 6 6 to by było zacnie, milordzie.
Tak myślę, że na styk będzie na 150 koni.
Szaleństwo. Jeden dobre i to no.
No ale wiesz, trzeba inwestować.
Bo tu w ten silnik widzę, że się koło koliboce trochę już odpada mi powoli.
No i no.
Trzeba go zmienić.
<laughs> Ładnie idzie, ładnie. Tylko szkoda, że trochę się wolno motowidła kręcą. To taki chyba moim zdaniem minus. Że się da jakoś to przyspieszyć, bo spoko nie da się. Ale kurde, powiem wam, że zacnie. Tym kombajnem strasznie mało grałem, więc w sumie mam w końcu, mogę się...
Nie wiem, mi się niespecjalnie, mi się tylko wnętrze w tym kombajnie podoba, także ja bym go spisał na straty osobiście.
No, na razie musi porobić, tak jednak nie mamy aż tyle.
No to wiem.
No ja trochę się nim narobiłem tym kombajnem w 17.
No wiecie, to tak jest...
Tak samo jak i tym siewnikiem.
Wiecie, to teraz ten sezon i kolejny, czyli ten, co teraz siejemy, no to taki będzie sezon dość słaby, no bo nie oszukujmy się, no ale <laughs> za dużo nie doceniamy, jak to wszystko wymaga orki, dopiero gdy poramy, ponawozimy, zamiast pola już popowiększamy i wtedy posiejemy jakieś rzepaki, żeby się odkuć, jakieś soje na pewno pójdziemy, no to wtedy to sezon będzie...
Myślę, że jak chcemy najszybciej się odkuć, to opłaca się pójść w rzep.
No rzepak, soja, no wiecie, soja na przykład jest droższa, mniej sypie, rzepak jest tańszy, więcej sypie, więc wychodzi na to samo, ale mniejsza z tym, no ale pokupujemy jakieś też, żeby...
Nie, no rzepak, znaczy w porównaniu do soi to jest tańsze, ale według mnie bardziej się opłaca rzepak jednak.
Znaczy wiesz co, z mojego doświadczenia, to dla mnie wychodzi, to jest prawie to samo, jeżeli chodzi o to i rzepak i soja, bo to jest droższe, ale mniej, rzepak tańszy, ale więcej sypie, więc no już to mniejsza z tym.
Nie wiem, ja jeszcze nie inwestowałem w soję nigdy, więc niespecjalnie wiem, jak to tam sypie.
To zainwestujesz u nas na Woli.
Soja, jak trafisz dobrą cenę, naprawdę widzisz piękny przychód, jak sprzedajesz.
No, aż mówisz, że chcesz więcej soi, tak?
No.
Porównując rzepak. Mówisz, o, dobra.
W 17 to jak ja grałem, to tylko soja. No soja była.
No, była. Soja była, więc na pewno.
No i dobra, 16 minutka zaraz wybije, więc co, ja się z wami pomału żegnam. Oczywiście Bartek i Roman byli z nami i będą cały czas.
Ojo.
Powiedzcie, papa. Dużo zasiałeś? Trochę widzę, że zasiałeś już.
Nie, nie, nie zasiałeś, zaraz wezmę, wyjdę z ciągnika, wezmę jakieś wiaderko i będę ręcznie rozrzucał.
Jo.
Szybciej pójdzie.
No to co, pożegnaj.
A ja ci będę ten śpiewał, siała baba mak, nie wiedziała jak. A chłop wiedział, a jej nie powiedział.
<laughs>
No właśnie, więc co, pożegnaj.
<laughs>
Zasiali pole górale.
Pożegnajcie się ładnie.
Cześć.
A jak ładnie się żegna.
Więc co, trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć.
No na razie trzymajcie się, hej.